Jeśli się będziesz w życiu kierować tylko buntem, no to łatwo będzie tobą manipulować, bo wystarczy powiedzieć na opak i wtedy i tak zrobisz to, co chcę, żebyś zrobił. I tak zrobisz to, co ja chcę, tylko muszę być sprytny i powiedzieć ci odwrotnie. Dzień dobry, Michał Borkowski, psycholog. Refleksja poranna z lasu. Takie wyjątkowe miejsce, gdzie można spotkać drzewo, które rośnie w powietrzu. O. Jest tu taka brzoza, jak pierwszy raz tu przyszedłem, byłem w szoku. Brzoza, która rośnie w powietrzu. O, jest. Tak naprawdę to ona spadła. To jest część tego drzewa i w wyniku jakiejś katastrofy spadło i zawisło na sąsiadach. Chcę dzisiaj powiedzieć w tym miejscu o buncie. Ostatnio był u mnie młody człowiek, który opowiadał o swoim koledze, nastolatku, który chodził w masce i to był wyraz jego buntu przeciwko społeczeństwu, które zmierza do katastrofy ekologicznej. I chodził w tej masce non-stop, aż do momentu, kiedy pojawił się obowiązek chodzenia w maskach. I wtedy on nagle zrzucił maskę i przestał chodzić w masce, bo zbuntował się przeciwko temu obowiązkowi. To może być zabawny przykład, który zdarza się u nastolatków, bo jest coś takiego jak bunt nastolatka. Ja zawsze tak przekornie mówię, że wystarczy być sprytnym rodzicem na przykład i mówić wtedy odwrotnie i twoje dziecko zrobi to, co chcesz. Tylko musisz mu zawsze mówić na opak, nie? Także wy nastolatkowie też na to uważajcie, bo jak się będziecie tylko buntować, to wystarczy, że wasi rodzice będą sprytni, a i tak zrobicie to, co oni chcą. Ale to, co można wybaczyć nastolatkowi, to już się dzieje, to się robi bardzo poważne w przypadku starszych ludzi, dorosłych ludzi. A mamy możliwość zaobserwowania wokół nas takich właśnie osób, które buntują się, których kierunek życia opiera się na tym, żeby być zbuntowanym, żeby zrobić na opak przeciwko ojcu, matce, przeciwko tym, którzy chcą czegoś od nas. I to jest mało śmieszne, bo na przykład ludzie też się pobierają, wychodzą za mąż, żenią się, dlatego że rodzice byli przeciwni. Jest nawet w psychologii taki syndrom Romeo i Julii, który mówi o tym, że miłość jest tym silniejsza, im bardziej sprzeciwiają się jej bliscy. Najczęściej rodzice. Jeżeli tak postępujesz w życiu, to się może okazać, że jesteś jak to drzewo, wiesz, które wisi w powietrzu, nie masz korzenia, tylko zawisłeś, nie? Na swoich rodzicach, na swoich bliskich. Oczywiście zawisłeś w taki sposób zbuntowany, że jesteś przeciw. Ale nie jesteś sobą. Jesteś tylko sprzeciwem przeciwko komuś. Jeżeli chcesz być sobą, no to potrzeba zdefiniować, odnaleźć swoje dążenia. I może się okazać, że wcale nie musisz się buntować, żeby być sobą.
A z drugiej strony, jeśli jesteś rodzicem takiego człowieka, którego napędza bunt przeciwko tobie, to spróbuj może zrobić coś innego. Spróbuj wypracować pewien dystans. Daj mu przestrzeń. Pozwól mu się przewrócić. Wypróbuj takie słowa jak okej, albo jak chcesz, jak uważasz. I może się okazać, że wtedy on jak złapie ten dystans, złapie tę wolność, to się nią szybko nasyci i właśnie odnajdzie swoje dążenie, a nie tylko będzie w tym ciągle buncie i sprzeciwie wobec ciebie. Bo przecież chodzi o to, żeby wychować człowieka samodzielnego, żeby wychować człowieka, który będzie sam szedł przez życie, będzie miał swój kierunek, który odbierze i weźmie za niego odpowiedzialność. Ja obawiam się, patrząc na dzisiejszych rodziców, że jest trochę odwrotnie, że jakby dwulatka traktuje się po partnersku i z nim się wszystko negocjuje, pyta i konsultuje, a później jak to dziecko dorasta, idzie do liceum, na studia i tak dalej, to rodzice chcieliby je wziąć nagle na sztywny hol i skontrolować i mieć pełen wpływ na wszystkie jego decyzje. A to chyba trzeba odwrotnie. Na początku bardziej na sztywno tego człowieka poprowadzić, a potem coraz bardziej, coraz bardziej ten uścisk rozluźniać, żeby on był coraz bardziej samodzielny. Dzięki bardzo za spotkanie, za uwagę. Proszę o łapki w górę, subskrybowanie mojego kanału. Życzę radosnego dnia i całego życia. Do usłyszenia w następnym filmiku. Pozdrawiam.